Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć bardzo krótką historię, bardzo prostą w opowiedzeniu, ale bardzo trudną w przebiegu. Takie nasze znajome małżeństwo szukało mieszkania, dlatego że mają już sporo dzieci i już się nie mieści w mieszkaniu, więc mówią, to musimy szukać czegoś większego, żeby każde z dzieci miało też swój kącik. Więc zaczęli poszukiwania i bardzo długo trwały, nic nie znajdowali, nie znajdowali. E, wiadomo, że też kwestia pieniędzy jest tutaj znacząca, nie? Że też nie możesz, nie szukasz czegokolwiek, co by odpowiadało Twoim potrzebom, ale też patrzysz na, na względy finansowe. I Pan Bóg im ofiarował mieszkanie, które okazało się, że to jest mieszkanie piętro wyżej niż mieszkanie tej kobiety, która, no, mamy tej rodziny. Więc jakby są drzwi w drzwi prawie, że ze, ze swoimi, ze, z dziadkami, z rodzicami. Dlaczego Ci to opowiadam? Dlatego, że to jest taki przykład na to, że warto czekać, że czasami szukamy wedle naszych schematów, mamy bardzo dużo takie ciśnienie, żeby, żeby to znaleźć już, żeby nie. Pan Bóg mówi, poczekaj, poczekaj, ja mam dla Ciebie przygotowane to, co jest dobre dla Ciebie i dużo lepsze niż to, co, co Ty byś sobie wyobrażał, to czego Ty szukasz. I w taki sposób ta rodzina teraz bardzo się cieszy i oddaje chwałę Bogu za to, że w taki sposób pokierował ich drogami i że są tak blisko dziadków, że dzieci będą mogły mieć kontakt z dziadkami, że to jest też pomoc i więzy rodzinne są dużo silniejsze wtedy, nie? Że jest szans, żeby, żeby spędzać go razem. E, dlatego warto czekać, warto zaufać, warto, powie- warto powiedzieć Panu Bogu, e, ufam Ci, Panie Jezu, ufam w to, że Ty się troszczysz o mnie i że masz dla mnie przygotowane to, co najlepsze.